Cześć, widzimy się po pierwszym czwartkowym meczu Mistrzostw Świata. Pojedynek w grupie G. Szwajcaria wygrywa 1-0 z reprezentacją Kamerunu i był to absolutnie mecz ciekawy. Mecz, w którym był oczywiście jeden faworyt na papieru, mowa tu oczywiście o Helwetach, podopieczni Murata Jakina, natomiast ten mecz też wydaje mi się nie toczył się po myśli reprezentacji z Europy. Przede wszystkim naprawdę obiecujący start Kamerunu, który pozwalał wierzyć, że ta kadra jednak coś zdziała. Oczywiście nie było Kamerunu na poprzednim mundialu, ale to też nie jest drużyna z przypadku. Po pierwsze piłkarze, którzy są ograni w europejskich klubach, naprawdę piłkarze nieanonimowi z Erykiem Maxem Choupo-Motingiem na czele, który przecież zastępuje Roberta Lewandowskiego. Widzę, że ktoś pisze w komentarzu, kupon siedzi. Fantastycznie cieszę. Ja przyznam szczerze, że też stawiam i bawię się w stawianie tych wyników mundialowych. No i niestety tutaj sądowałem zwycięstwo minimalne Kamerunu. Do czego właśnie chcę przejść, bo wydaje mi się, że z przebiegu meczu wydawało się, że Kamerun mógł się pokusić o wygraną. Przede wszystkim nieźle rozegrana pierwsza połowa, w której widać było, powiedziałbym, taką przewagę fizyczną piłkarzy Rigoberta Songa. W takim aspekcie właśnie dynamiki i fizyczności wyglądało to zdecydowanie lepiej niż Helweci, którzy potrzebowali chwili, żeby się przebudzić, bo źle weszli w tą pierwszą połowę. Oczywiście początek był niezły, bo dominowali, bo narzucili swoje warunki gry, ale trwało to, mam wrażenie, maksymalnie 5-10 minut. Później Kamerun zaczął naprawdę fajnie wyglądać. Oczywiście też to nie była jakaś skomplikowana piłka, bo głównie zagrania prostopadłe, takie długie piłki omijające drugą linię na kilkadziesiąt metrów na napastników. Tam świetnie wyglądał m.in. wspomniany Choupo-Moting, wychodziły jego indywidualności i klasa sportowa. Tak samo fajnie wyglądał Toko Ekambi, były przecież kolega klubowy Arka Milika z Marsylii. Przede wszystkim właśnie indywidualnościami. Tym Kamerun robił przewagę i naprawdę to mogło się podobać. Początek drugiej części spotkania i od razu gong. Też niesamowita historia, gdzieś tam piłka pisze te wspaniałe scenariusze, których nie bylibyśmy w stanie pewnie przewidzieć, mianowicie Breel Embolo strzelcem, jak się później okazało, jedynej w tym meczu bramki. Piłkarz, który urodził się w Kamerunie, też widać było po jego reakcji na bramkę, ciężko to nazwać celebracją, nie była ona właśnie przesadna. Piłkarz wskazał, że nie będzie się cieszył, urodził się w Kamerunie. Ten napastnik AS Monaco w wieku 5 lat wyjechał z mamą do Szwajcarii, gdzie później dorastał, no i pamiętamy tą jego drogę przez Bazylę, później Bundesliga, tam drużyny Gladbach i Schalke, ostatecznie osiadł w Monaco. Po stronie drużyny Szwajcarii mam wrażenie, że naprawdę nieźle wyglądał środek pola, oczywiście też środek pola nie anonimowy, piłkarze ograni na arenach europejskich czy na wielkich turniejach. Mowa tu o Xhaka, piłkarz Arsenalu, kapitan tej drużyny i takie serce nadające rytm każdej akcji, plus do tego Freuler, którego przecież utożsamialiśmy z Atalantą Bergamo, która tak świetnie nam się podobała jeszcze kilka lat temu, grając regularnie w Lidze Mistrzów. W tej chwili to jest angielski Nottingham Forest. Do tego przód, czyli wiecznie młody Xherdan Shaqiri, piłkarz, który też no, z tą całą generacją Szwajcarów będzie pewnie puentował swoją reprezentacyjną karierę na tym katarskim mundialu, no bo też trzeba przyznać, że od bramki to jest fantastyczny golkiper Yann Sommer, jeden z wyróżniających się w przeciągu ostatnich lat bramkarzy w Bundeslidze. Do tego mamy naprawdę ciekawych piłkarzy w obronie, mianowicie Nico Elvedi czy obrońca Manchesteru City Akanji, który lata temu grał w Borussii Dortmund. Druga linia wspomniana, do tego z przodu napastnik Haris Seferović, Breel Embolo, Okafor, piłkarz, który później wszedł w drugiej części meczu, który był bliski notabene do strzelenia drugiej bramki. Generalnie mam wrażenie tak, Kamerun fajnie rozpoczął, nieźle się pokazał ze strony fizycznej, z dynamiki, z prostej bądź co bądź piłki, ale jakże skutecznie, naprawdę wyglądało to fantastycznie. Zapowiadało się, że otworzą wynik, no tak się w konsekwencji nie stało. Wygrała taka zorganizowana i poukładana gra Szwajcarii, ale w drugiej połowie. W pierwszej szukali tożsamości, szukali pomysłu, mieli też furę szczęścia, a Yann Sommer kilkukrotnie ich uratował. Natomiast Kamerunu absolutnie bym nie skreślał. Zobaczymy, jak się potoczą losy dalej w tej grupie, bo przypominam, że grają oni, że w tej grupie jeszcze znajduje się reprezentacja Serbii i Brazylii, które będą dzisiaj wieczorem grały. Oczywiście Brazylijczycy z Neymarem, Richarlisonem, Rafinhą na czele będą no, pewnie kandydatami do złota. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Też jestem jakby absolutnie ciekaw, jak to będzie wyglądało w kontekście dalszych gier. Serbowie to też nie jest drużyna z przypadku, ale też drużyna ciekawa, bo ominęła przecież ich ostatnia impreza rangi Mistrzostw Europy, ale na Mundialu w 2018 roku w Rosji grali. To też jest ciekawe, że była niemalże identyczna grupa w Rosji, bo to była Brazylia, Serbia i do tego Szwajcaria, zamienione tylko drużyny Kamerunu, wówczas z tego co pamiętam grała Korea Południowa. No tutaj mamy ciekawy scenariusz. Kamerun oczywiście źle rozpoczął to mistrzostwo, bo przegrał no w teorii z drugą, trzecią drużyną w grupie. Ciężko będzie im się grało z zawsze walczącymi, natchnionymi Serbami. Z Brazylią również nie widzę tutaj optymistycznych scenariuszy. Natomiast po stronie Helwetów też no nie powiedziałbym, że mogą być hura optymistami przed tym meczem ze Serbią, bo to też jest trudny rywal. Zobaczymy, jak się potoczą ich losy z Brazylią. Natomiast dzisiaj przede wszystkim wygrała dyscyplina, uporządkowanie, trochę szczęścia w pierwszej połowie, natomiast w drugiej już absolutnie mieli wszystko pod kontrolą. Szkoda, że Kamerun zgasł. Samuel Eto'o, ambasador przecież i taka wielka marka, twarz, jeden z najbardziej utytułowanych piłkarzy w historii Kamerunu, no widzi dziś finał tych mistrzostw świata Kamerun-Senegal. Oczywiście wiadomo, że więcej jest tam PR-u niż takiej realnej oceny sytuacji i potencjału tej kadry. Natomiast mam wrażenie, że Kamerun jest drużyną ciekawą. Nie wiem, czy będzie czarnym koniem mistrzostw. Podobają mi się niektórzy piłkarze, też z Anguissą na czele, piłkarz drugiej linii, którego pamiętamy chociażby z gry w Napoli, kolega klubowy Piotra Zielińskiego. Onana w bramce, czyli strzegący też na co dzień bramki Interu Mediolan. No dużo piłkarzy naprawdę z europejskich solidnych drużyn, no nie ma tutaj absolutnie graczy w przypadku. Mecz ciekawy, tylko jedna bramka na start tych czwartkowych spotkań. Zobaczymy, co nam przyniesie dalej ten katarski mundial. Spotkanie ciekawe, mimo tego, że padła jedna bramka, wydaje mi się, że było dużo emocji do samego końca gdzieś tam. No nie chcę powiedzieć, że Kamerun walczył o remis, bo widać było, że piłkarze Rigoberta Songa gasli, gdzieś tam szukali tylko no jakichś szans, ale to więcej było tak naprawdę jakichś prób indywidualnych i gry z przypadku niż zorganizowania. Ostatecznie Helweci na ten moment wygrywają tą grupę z 3 punktami na koncie, Kamerun oczywiście 0. Was standardowo zachęcam do przycisku lubię to pod filmem, subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i do zobaczenia przy okazji kolejnych spotkań, bo dzisiaj mam zamiar nagrać kilka materiałów, także bądźcie czujni i do zobaczenia.